W dzisiejszym odcinku Morskich Kaszub zapraszamy na drugą część wizyty w Jastrzębiej Górze, kurorcie, który kończy 90 lat. W dzisiejszym programie zapoznamy się z powojenną historią tej miejscowości, a także z najważniejszymi atrakcjami turystycznymi i zabytkami tej urokliwej wsi.
Jastrząb sobie upodobał tą górę. Często widać było, jak krążą. I raz jakieś 25-30 lat temu może to było, tu na podwórku przed nami krążył ten jastrząb i zapikował i chwycił jedno kurcze w szpony. A to zobaczyła taka gospodyni i zaczęła okropnie krzyczeć. Podobno jastrząb nie znosi krzyku. Opuścił, otworzył te i upuścił. Ten bidak się nadawał tylko już do garka.
Do 1926 roku to była wolna rozbudowa, wolna rozbudowa. No i poza tym było jeszcze przekonanie, że trzeba trochę poczekać, aż dopiero urbanizacja, aż dopiero infrastruktura będzie zbudowana, nie? I wtedy to ruszyło. Już od 1928 roku dynamicznie to się rozwija dopiero budownictwo Jastrzębiej Góry. W 1938 roku postanowiono, ponieważ tutaj jest klif, to 30 parę metrów wysokości, postanowiono zbudować windę, która by zjeżdżała na dół. No ale sama winda była kosztowna, ale jest mało po prostu rentowna. W związku z tym wejście do tej windy miało być poprzez restaurację, kawiarnię, żeby tam ludzie zatrzymywali się, środków zostawili i to byłoby dofinansowanie do eksploatacji tej windy.
Ponieważ zbliżała się wojna w 1939 roku i wiadomo było, że nie zdążą tego dokończyć, czyli to cały mechaniczny sprzęt, czyli ten przekładnie, nieprzekładnie, te wszystkie silniki, niesilniki, nie wmontowano i tylko ta skorupa została aż do lat 60. W naszych tutaj tych terenach Jastrzębiej Góry nie było działań wojennych. Dopiero w 1945 roku, gdy Niemcy się wycofywali, żal im było zostawić co niektórych domów, nie? A między innymi takie kasyno Bałtyk w ten czas jak było, tak samo jak i Słoneczne i inne, to postanowiono podpalić i spalili. Ale to 3-4 domy zginęły.
Czyli właściwie Jastrzębia Góra z wojny wyszła bez większego uszczerbku.
W Jastrzębiej Górze tutaj, ponieważ hitlerowcy mieli dużo sierot i w związku, a tutaj nie było tych działań wojennych, w związku z tym w tych domach tutaj po prostu dzieci przybywały, takie w sierocińcach, nie? I powszechnie nazywane właśnie tutaj szkolili w Hitlerjugend.
Plan Jastrzębiej Góry, plan, który no, z tego co widzimy nie został zrealizowany, nie do końca bynajmniej.
Widzimy tylko parę tutaj działek zabudowanych, nie? No bo trzeba liczyć, że do 1939 roku około 500 działek, które były do sprzedaży, około 70 tylko było zabudowanych. Tam miały być także, tutaj są jeszcze korty tenisowe, jeszcze ogrodnictwa, jeszcze są strzelnice, jeszcze jest stadnina koni, duże garaże. No, rozmach był duży. Niestety wojna to wszystko zniweczyła. No, jak przyjeżdżały tutaj samochody już, jak była autostrada zrobiona, to między Hallerowem i Jastrzębią Górą kursowało 30 taksówek. I co pół godziny busik taki malutki transportował tych ludzi w kierunku Karwi. No a jak samochody, jak motocykle w tamtejsze, to i musiała być stacja benzynowa.
Trzy wielkie tomy oprawione w skórę, w środku w nich pocztówki, zdjęcia, ale nie, przede wszystkim pocztówki, prawda?
Zgadza się. Wszystkie oryginalne, przede wszystkim to są nie 3, lecz 8. Pokazaliśmy tylko część z naszych zbiorów, ponieważ jest ona bardziej obszerna. Wszystkie pocztówki są oryginalne, jak najbardziej.
Co mamy w tych zbiorach? Co prezentują przede wszystkim te pocztówki? Z jakiego one są okresu?
Są to przede wszystkim pocztówki z lat przedwojennych, przeważnie mniej więcej od roku 1910 aż do wybuchu wojny, czyli do roku 1939. Albumy są posegregowane tematycznie dotyczące każdej poszczególnej miejscowości, od Jastrzębiej Góry poprzez Karwie, Ostrowo, idąc w kierunku wschodnim do Władysławowo i inne miejscowości ziemi puckiej. Łącznie oryginalnie mamy około 500 pocztówek przedwojennych plus około 400 powojennych dotyczące tutaj naszych najbliższych miejscowości, które nas interesują najbardziej.
Na kolejnym zdjęciu widzimy dzisiejsze okolice ulicy Klonowej, która biegnie wzdłuż tych domów i w tle są trzy wille, cztery wille właściwie, z czego trzy należą do rodziny Rozwadowskich.
Ciekawe właśnie to jest zdjęcie i ciekawa jest historia właśnie tych rodzin Rozwadowskich. To po lewej stronie tutaj właśnie widzimy przy tej kaplicy, a w ten czas jeszcze to była ta willa Wickenhagen, Tadeusza Jordan Rozwadowskiego, czyli tego bohatera, generała, który tutaj miał swoją willę, ba, w zarządzie był w tej trójce potem właśnie Jasgórze, i jego braci, i jego kuzyna tutaj Rozwadowskich. I przed wojną pięknie te wille funkcjonowały. Po wojnie się okazało, że w jednych z tych will jest narysowane postacie naturalnej wielkości żołnierzy i taka mini bitwa w salonie.
Znajdujemy się w Lisim Jarze, gdzie stoi pomnik upamiętniający lądowanie króla Zygmunta III Wazy, który wracał ze Szwecji. Ten pomnik akurat upamiętnia rok 1594, ale król Zygmunt III Waza nie raz lądował tutaj.
Historycy właśnie na ten temat są podzieleni. Jedni mówią, że to był 1594, drudzy mówią, że to był 598. Jak dokładnie było, dokładnych zapisków nie mamy, ale jednych z tych na pewno, z tych dat na pewno pasuje. I wtedy Zygmunt III Waza tutaj wylądował. W czasie potężnej burzy on miał chorobę morską, źle się czuł ze całą swoją świtą i według legendy hrabiego de Rosset to miało być tutaj, ale historycy też się sprzeciwiają, mówią, że to było jeszcze 400 metrów dalej, w okolicach Łebskiego Żłobu. Wtedy mieszkańcy Tupadeł i mieszkańcy Chłapowa wyratowali go i po wyratowaniu zawieźli go na zamek do von Krakowa, do Krakowej.
Na cokole tego pomnika widzimy orła. Orła, który ma dosyć ciekawą historię. Ten posąg, który widzimy teraz, został tu postawiony w 1996 roku, bo poprzedni w niewyjaśnionych okolicznościach zaginął.
W 1939 roku tutaj na tym bulwarze pracował pan Izydor Jaskulke, który był w tamtych czasach był drożnikiem. W wojnie był zatrudniony jako szasykracer, a po wojnie jako konserwator dróg. I jemu się przypisuje, że w 1939 roku zdjął tego orła i tu w pobliżu go ukrył, zakopał go. Ponieważ czasy były to komunistyczne, nie sprzyjały takich elementom, w związku z tym bał się. Gdy w tym miejscu zaczął powstawać duży ośrodek kopalni Torez, pan Izydor bał się o swojego orła, w związku z tym odkopał go i wraz z panem Jarzębskim, który był kierownikiem Urzędu Morskiego tutaj na placówce w Rozewiu, ten prywatnym samochodem zawiózł go do domu, do pana Jaskulki, do Władysławowa, w ten czas jeszcze Wielkiej Wsi, i tam w piwnicach go ukrył. No ale jak to bywa, coś żona powiedziała, coś synowie, zaczęło już się tym interesować UB i w związku z tym pan Izydor pewnej nocy go wyniósł, zakopał, nie? I będziemy go szukać wraz z jednostką saperów. Hasłem właśnie planu urbanistycznego, nie? I tych architektów z powiatu morskiego z Wejherowa było to, żeby z każdej willi było widać morze. I jak potem zobaczymy, że od strony morza te wszystkie budynki mają albo półkole, takie werandy przeszklone, albo ściany przeszklono, żeby z każdej willi można było po prostu mieć ten widok na morze. Gdy willa była nieco dalej oddalona od morza, to już można było piętro postawić.
W 1924 roku państwo Wickenhagen, Karol i Matylda postanowili sprzedać Kaszubkę jezuitom prowincji wielkopolskiej. No i z tych środków zbudowali sobie w innym reprezentacyjnym miejscu piękną willę Irenę, o nazwie Irena. Większą jako pensjonat z widokiem na morze, to właśnie jest. Były place wolne, a jak plac wolny, to rolnicy stupadeł nie żałowali i paśli tam krowy. <laughs>
Czyli tutaj równomiernie się rozwijała turystyka i jakieś rolnictwo szczątkowe.
No szczątkowe, ale także też, hodowla także była.
A jak się turystom podobał ten koloryt lokalny?
No to była taka sielanka, powiedzmy, można było, taka wiejska sielanka.